Wydała polecenie nieodpłatnego przekazania Środzie Wielkopolskiej zabytkowego parowozu. Był on dotychczas główną atrakcją wąskotorowego ekspresu Ciuchcia po Nidzie, kursującego w sezonie turystycznym na trasie Jędrzejów-Pińczów.
Przez 5 ostatnich lat jędrzejowscy kolejarze utrzymywali w pełnej sprawności najstarszy bodaj w Polsce parowozik z 1948 roku, wpisany do rejestru zabytków techniki dawnego województwa kieleckiego. Tydzień temu uruchomiono parowóz po zimowej przerwie. I niespodziewanie z dyrekcji kolei dojazdowych w Warszawie nadszedł do Jędrzejowa nakaz natychmiastowego, nieodpłatnego przekazania ruchomego zabytku do Środy Wielkopolskiej.
6 lat chodził, nareszcie jakaś decyzja głupia przyszła, zabrać go z powrotem. Co jest przykro dla nas emerytów, to jest przykre. My łzy w oczach mamy.
Zdesperowani jędrzejowianie załadowali co prawda parowozik na kolejową platformę, ale nie mogą się pogodzić z dotkliwą stratą. Warszawska Dyrekcja Kolei Dojazdowych zawiaduje w sumie 11 kolejkami podobnego typu poprzez swoje 4 zamiejscowe wydziały. Wydaje się, iż rzeczywiście kolejek będzie niebawem tylko 10, co wcale nie znaczy, iż mniej urzędników będzie pracowało w Warszawie i wydawało podobne decyzje, które w Jędrzejowie wszystkich zaskoczyły. I tyle z Jędrzejowa dla Kroniki Jan Goc.